Siema widzowie. Dzisiaj wbijam na nowy serwer ziko S M P. On ma najwięcej subów, więc to jest jego nazwa serwera. I chcę przejąć na nim kontrolę. Żarty się skończyły. Ej, na co, gdzie jesteś?
Siema. Siema.
A, a!
Witaj.
Sie, siema Nacu. Słysza-, swasz, słyszałem.
Hej. Co słyszałeś?
Były, były plotki o tym, że masz dostęp do konsoli, czy to prawda?
Ale nie mów nikomu.
Ale masz.
Ale nie mów, no.
Ej, best friend, ej, ej. Chcesz zrobić dom? Chcesz z-, To, to, no nie wiem, czy to był żart, Nacu.
Nie, to, to był żart, to był, to był tylko żart. Patrz, patrz, patrz. Co o tym myślisz? Szybko uciekam, szybko, szybko.
Nie uciekniesz.
On nie widzi. Hej, hej, ale spoko-, spokojnie.
Jak cię zabiję, to musisz zostać moim friendem.
O. Nie, tylko nie, tylko nie moje kanon życie.
Tak to dzia-, <laughs> tak to działa w tym świecie.
Nie, ale... Czekaj, bo musi, mo, może pogadajmy. Woman!
Y.
Ej, dobra, czekajcie, bo sprawa ogólnie jest taka, że od około jakichś piętnastu minut próbuję zdobyć sadzonkę tego ładnego drzewa.
Którego tego? Dobra, pomogę.
Ale mamy całkiem sporo tutaj drzew. Nie wiem, czy będzie sadzonka potrzebna. Artaka nie nagrywa, już liczyłem. Już, już liczyłem, że będzie w końcu quality content na jego kanale. Jak zwykle się myliłem.
Witaj, Hajsu.
Witaj, Ziko, witaj Zikotypu.
To pierwsze lorowe spotkanie chyba.
To prawda.
<laughs>
Witam.
Nie, o, Nacu, chodź na zero zero.
Witam. Hej. Okej, idę na zero zero.
Musi, musimy się przedstawić wszyscy.
Jestem zainteresowany. Jestem zainteresowany, jestem zainteresowany.
E, każdy
Tutaj
Gdzie zero zero?
to nie będzie na zero zero nie jest kanoniczny.
to patrzcie. Pierwszy crafting table.
Ale ja już zrobiłem.
A ja, ja, czekaj, bo ja tam, ja tam idę dopiero.
Czy, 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 czy pytałeś o to, Hajsu?
To, to ja biorę twój. No nie, za, no zabrał oba.
To jest pierwszy crafting table, święty crafting table. Przestań go niszczyć!
<laughs> Wy, wypadł. Dobra, oddam, oddam ten, ej, został, zdechnę, zdechnę. Ała.
To był ten, to był, to był, to był crafting table war, rozumiesz to, Hajsu? To był crafting table war.
No nie.
To było, to jest, to jest
Platforma, platforma.
Ba- Battle of the Table.
kanoniczne. To jest kanoniczne.
Battle of the Table. O.
Battle of the Table. To, to jest w kanonie jak coś już.
Ej, bo, ej, bo Techno robi streama za pół godziny z jaja.
Egg Fire. A, o matko, to jest kanon. Dobra, mamy pół godziny na nagranie. Mamy pół,
<laughs> Ale
Nie, nie, nie.
mamy pół godziny.
nie!
Powtórkę obejrzysz sobie.
Hajsu, przyjaciele są ważniejsi, to była lekcja, którą musiał...
O.
Tomi, pamiętasz?
Siema, jestem na...
To Nacu.
To nie jest zero zero wcale.
On jest...
Wcale nie jest zero zero.
To jest prawie zero zero, zamknij.
Nie chciałem, spotkaliśmy tutaj, to nam się nie chciało iść na, na zero zero już.
Jest ale okropny crafting, czekaj.
Czekaj chwilę.
Nie!
No, czekaj.
Przestań. G- Griefer.
Um.
A, on niszczy historię. E...
Na to przestań oglądać Attack on Titan, bo to na ciebie źle wpływa.
Nie!
No, dziękuję bardzo.
Zepsuł tabliczkę. To mi z minutę zajęło do napisania. Daj melona. Daj... Dobra.
Ej, ale... Dobra, masz. O nie, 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 nie! Mam dwa serduszka.
No.
<laughs> A czemu Artaka tryharduje?
Po co zero zero chcieliście?
No, no, spotka- no tutaj się spotykamy.
No żeby, żeby, no żeby był in, introduction, intro, intro, introduction.
Jezu, czekaj, czekaj, bo ja nie mam, ja, ja nie mam craftingu przy sobie, to muszę ten zabrać.
No, no, no.
Dzięki. No.
Na co on jest lorowy?
Dobra.
To znaczy, nowe zrobiłem, czekaj.
Patrz, po, posta, powstaje drugi i on nie zauważy.
Hajsu. Hajsu, jak coś...
LOL.
<laughs>
Oj.
Hajsu, jak... To, to będzie ważny plot point, że zrobiłeś podróbę crafting table'a i potem jak się okaże, to wszyscy będą źli i będziesz miał zostać wygnany za oszukanie nas.
A. Zapiję mu papugę, nie mówcie mu.
Dobra, mój hotel będzie stał tam.
Ja wziąłem...
Ej!
Dzięki. Akurat potrzebowałem jedzenia. Mm.
A, ale ci nie
Na...
O, czekaj, czekaj, czekaj.
nienawidzę. Ale ci nienawidzę.
Ugotuję ci kolejną.
Ej, no, ej, Hajsu, to, to, Hajsu to jest tylko postać Naca, on, on się tak musi zachować, to jest, to jest, to jest jego in-character roleplay.
Cześć.
Patrz, patrz na co, patrz na co, patrz na... Pluję na twoją rybę.
Rybka. O, dzięki.
No, no dzięki. Kto ma mój
Ej, bo...
Piec muszę zabrać.
staw? Kto ma mój staw?
On leży
Ej, bo sprawa...
Ja mam twój staw, czekaj,
tam.
Sprawa w ogóle jest taka,
daję.
To, no, no i le, Lecram to weźmie.
że... Że...
Weź.
Niszczę, niszczę go, niszczę, niszczę piec, niszczę piec.
Wypadł.
Nie bij mnie!
No!
Przykra w ogóle sprawa.
Na co, na co jest przeklęty?
Ej, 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 hajsu, hajsu, patrz, patrz.
Co, co, co?
Kapitan Stanek charakteryzował się, to miał statek tylko ze strip
Tlapuję cię mitem.
No nie wierzę, Beron.
logów.
Sorry.
Dlatego był tak potężny i nie dało się tego trafić, bo brzydko się ześlizgiwało.
Uważaj.
A jak ktoś go dotknął, to, to brzydko pachniał.
Uważaj.
Uważaj.
Sza! Sza, sza! Zabiłem go, Hajsu, widziałeś to? Uratowałem cię.
Nie widziałem.
Kłamiesz!
No dzięki za uratowanie mnie tylko.
Chciałem powiedzieć, że to moja załoga.
Czemu na co wyszedł? Czy on idzie oglądać techno?
Na co wracaj, <laughs> dzięki na techno.
Na co?
<laughs>
Miałem takie pyszne ryby.
Dobra, to nie jest teraz ważne.
Skraszowałem.
Ważne, bo nie mam jedzenia.
Za mało ramu.
Tak. Bo odpaliłem O B S-a.
Cross ma skina w kolorach...
Kto,
Ziko, jesteś najgłośniej i najmniej wnosisz.
kto chce się przedstawić pierwszy?
Ja.
Wolontariusze? Dobra.
No nie, bo nie, nie mam plot twist.
No, no, no.
Nie mam. Ej, dlaczego nie można po...
Ki, kim jesteś?
Ziko, jak coś, to pisz na czacie.
Nudny jesteś. Kto następny?
Bo
Jestem Cross z dalekiego południa i moim marzeniem jest zostanie królem piratów.
Rel. E, Ziko, teraz ty.
Dobra, ja jestem Ziko, chcę założyć hotel i byłem piratem w przyszłości. Miałem masę przygód, o których wam kiedyś opowiem chętnie.
Dogadasz się z Crossem.
Jo.
Czaj, bo jeden mnie wkurza.
Y, ogólnie to...
A krwawie!
Y, craftować.
Ugh.
Craft...
No w dupę, no!
Hej! Y, Bambus lubię, o.
Bo ja się mogę jeszcze raz przedstawić, bo już wymyśliłem.
Natsu jest hostem, dobra. Kordzio, pojawiłeś się, teraz ty.
Kordzio, kim jesteś?
Przestaw się, dawaj.
Kordzio, kim jesteś?
Jakie jest twoje ulubione anime?
Kordzio, kim jesteś?
Halo, halo, wróciłem. Coś co się dzieje?
Dobra, przed, przedstaw się, przedstaw się.
Tak więc dajcie mi wskoczyć na podest. Nie, coś mi goni, pomoc. Tak więc... E, przybywam tu. Tak więc zabieram drzewo życia i uciekam do Wałbrzycha z powrotem.
Dobra, to ja się jeszcze raz...
E, okej. Okay. Kozdypson.
Ja.
Mów.
Dobrze, więc...
Coś się bije.
Jestem, jestem tutaj tubylcem, mieszkałem w tej dżungli, jestem przetrwańcem, który, który próbuje osiągnąć monopol.
No, pół serduszka. Zero głodu.
To git. Ja, ja jestem Hajsu, influencer, filantrop, najlepszy przyjaciel Aleksego kropka P L.
<laughs> Mołotow.
No to w sumie tyle.
Ej, mam go znajomych, mam go znajomych.
Hajsu, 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 przykro mi.
Ej, dajcie mi się jeszcze przedstawić, dajcie mi się jeszcze
Nie ma sprawy, Ziko. Dobra, Natsu, chcesz zrobić base?
Siema, tak, oczywiście, chcę zrobić bait.
Siema! Chodź zrobimy bazę.
Chodź, zrobimy, zrobimy, o. Wiesz, że tak kiedyś sobie idziesz, nie? I nagle spadasz i dostajesz damage. Nie, trochę nie najlepsze jest, nie? Uczucie.
Tak, tak. Włącz Creative'a sobie i mi przy okazji.
Dobrze, chodź. Chodź na, chodź na... Musimy most budować. To będzie most... The, the, the,
Ale ma, ale the most?
ale the, the, the most of dragon.
Ale the most co? Będzie potem Battle of the Bridge.
Ruszysz drzewo trochę, bo już mi się skończyło.
E, mam trochę, ale innego koloru.
O, patrz.
Patrzę.
To będzie tutaj, o. Jak w Skywarsach.
Yo.
O, tonę.
On to nie. To ja zrobię z redstone'a.
Nie, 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 redstone to jest... Nie, nie, on jest forbidden, on jest forbidden.
Ale on, on, bo teraz ludzie będą wiedzieli, gdzie iść. Że na moście, a nie obok.
A, będą, wie... będą, będą wiedzieli, co się stanie, jeśli naruszą most. Ho, ho, ho.
Jo. Dobra, mamy to. Ale po co to?
Teraz będą wiedzieli, że poleje się krew. Potrzebuję drzewa jeszcze trochę. Może może kamień.
E.
Dzięki, to ja muszę skraftować crafting. Haha, to czy to nie zabawne, że trzeba craftować crafting?
<laughs> No wiesz. Hmm. <clears throat> Siema Natsu, słyszałem, że jesteś sławnym mo- moderem. Jak myślisz?
Ej, bo chyba się siekierą... Czekaj, bo siekierą się nie kopie. Dobra. Oj.
Dobra, trzeba zrobić base. Może tak, w środku mostu będzie...
Potrzebuję więcej drewna.
O! Będzie taka kulista. Wiesz, bo w Minecrafcie nie da się koła robić, tylko kwadrat.
Nie wiedziałem.
O, super.
Też może ten drewnianą siekierę ci przyda kiedyś może.
Więcej... Ja mam, ja mam chyba cztery siekiery z ludzi, co zabijałem.
No masz, masz kolejną. Dobra, ale koniec żartu, koniec żartu, koniec żartów. To, to, była, to była, to była taka, wiesz, fake persona, tak żeby wszyscy, wiesz, myśleli, że debilem jestem.
Żarty się, żarty się skończyły. Tak, i teraz zabijamy wszystkich. Przejmujemy władzę.
Oczywiście, tak, tak, tak.
Przejmujemy władzę.
Jeszcze nie ma governmentu, ale go obalimy.
Słuchaj mnie, zbudujemy więzienie...
Dobra, do, dobra, oni nudni są.
Słuchaj, zbudujemy więzienie na górze drzewa i tam będziemy wsadzali tych...
Shit. No.
Hej! Hej, Let, no.
Hej.
Hej.
Co tam, co tam u ciebie?
Wyrzuciło mi internet jeszcze Minecrafta.
No to dlaczego tu jesteś?
Okej.
Gdzie mam być?
<laughs> Dlaczego tu jest?
Dlaczego jesteś na tym V C?
Pomyliłeś V C? O.
Pomyliłeś V C? To, V, V C, czekaj, V C dla, dla debili to jest V C jeden.
Nie.
V C. <laughs> Marzę być V C jeden.
V C jeden? V C dwa to jest mój land. Ej, to, to jest jak bycie w tym, w, w Wałbrzychu. Ale że Ziko typu ma lepszy ping niż Beron?
Fajnie, fajnie na co, ale po co ci wink wink domek na drzewie, jak możesz ko- kogoś zrobić ukośnik ban?
Czemu Artaka czemu Artaka gra
Gościu.
Ale nie mam dostępu do konsoli. Patrz, mogę pisać ukośnik kick, kick su, je, hajsu bez jeden nie działa. I'm sorry, but you do not have permission.
No, fajnie. Dzięki na co.
O! Chwila!
Nie, nie kłam na co. Nie kłam.
Chwila. To nie, to nie może być.
No, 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 już, no już, już ci, już ci uwierzę.
To nie, to nie może.
A wiem, wiem.
To nie, to nie, to nie może być realne.
Mm, e, wiem, bo to jest Lectron, prawda? A, siema Lectron, co tam? Ja nic nie
To nie może być realne.
Siema.
To nie może być prawdziwe.
wiem, ja nic nie wiem.
To nie może być prawdziwe.
Na co, na co też nic nie wie, jak coś.
To nie może być prawdziwe.
Co?
Hej. Hej.
Nie!
Hej! Robię tu dom.
Hej.
No nie wierzę.
Jest zły, zły, zły klocek. Czekaj, czekaj. Nierówno jest.
Ta, ja chciałem takie stripowane. Do, dobra, na co? Potrzebujemy dominacji na tym świecie. Dobra, Lectron, wyjdź stąd. Idź, idź na V C jeden.
Czemu?
Idź na V C jeden.
Idź na V C jeden. Idź na V C jeden.
Idź na V C jeden.
Na V C jeden.
Na co?
Ale to nie mogło być... Jak cię... Naprawdę cię wrzuciłem wtedy?
No.
<gasps>
Może ty jednak masz dos...
Dlaczego ta... <laughs> Patrzę w górę.
<laughs> Co? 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 Co?
Co się dzieje?
Siema, siema Ziko.
No.
Tak się na co zastanawiał, co to jest?
Hej, już jestem, ale...
Co, co to jest?
Co to jest?
Co to jest?
Ale co?
To.
O. A myślałem, że to, myślałem, że ty to zbudowałeś.
Nie, ja, ja sobie dom buduję.
A.
Musimy to zburzyć.
Beki super.
To narusza, narusza guidelinesy dżungli.
Bo my... Bo my z Crossem mamy serię, gdzie jesteśmy królami, gdzie jesteśmy piratami.
Ko- Ju, już, już pierwsze, już, już pierwsze
I patrz, woda, woda! Flashbacki, P T S D, P T S D, P T S D!
A!
side story mają.
Pamiętam to! Gdy mój statek został zniszczony przez króla Arktosa. Nie.
Gdy mój stary został zniszczony, tak zrozumiałem.
Cała moja, cała moja załoga umarła wtedy.
Króla Artosia.
Dobra, dobra, ja, ja wracam y, zająć, ja, ja wracam, ja wracam go szkolić dla, dla naszej
Wracaj, baw się...
Ba, baw się dobrze, baw się dobrze.
lorowej serii.
Baw się dobrze, baw się dobrze.
Spotka jeszcze, się, jeszcze się spotkamy.
Baw się dobrze.
Jeszcze, jeszcze się zobaczymy.
Ale idiota.
Prawda. No wcale nie masz dostępu do konsoli Wink Wink. Prawda, Natsu?
Nie rozumiem tego wink wink. Dlaczego było tu wink wink?
No. No. Mm.
Dobra, ale czy na, czy na serio nie masz dostępu do konsoli?
No serio nie dostęp do końca. Patrz, mogę wpisać ukośnik...
A, to pa.
Ukośnik... Yy...
Ech.
Przed wyruszeniem w drogę należy zebrać drużynę.
Dobra, okazało się, że Nac jest frajerem.
Ej, dobra, bo zbyt dużo osób jest na tym kanale, my tu mieliśmy tylko sami, sami z Crossem.
Ha- Hajsu, czy ty też chcesz szukać morza?
Dobra, ej.
Tak jak Armin?
Hajs, chcesz zostać piratem?
Okej.
Właśnie, wszyscy cały serwer.
Poczekajcie, bo czy skończy się właśnie na tym, że cały serwer będzie załogą piracką? No nie
No
Nie, nie może,
wierzę.
właśnie.
nie, nie może, nie możemy być wszyscy piratami, to niezgodne z lore.
Poczekajcie.
Ale nie e! To będzie właśnie lore, że się zjednoczyli, żeby być piratami, a potem nie będziemy piratami.
Wait. Poczekajcie, bo ja szu- ogólnie mój quest był zostanie królem piratów, dlatego szukam swojej załogi, którą mam zamiar stworzyć. Tylko wiecie, jest problem. Jeśli chcę zrobić załogę, to w tym momencie będzie za mało osób. Nie, czekajcie, będzie większy w załodze niż poza załogą.
Ale... Pozdro, to...
No to e, zamykamy naszą załogę na razie na trzech osobach, ja, Cross i Kordzio.
<laughs>
To na razie jest podstawowy skład.
Ale że ja, ale że ja?
Ale jako Zdepson jest moim duchowym przewodnikiem.
Jaki kordzio?
A nie wiem. Kordiu
Okej, a więc ja... A więc ja, Cross i Hajsu.
A więc wojna!
Idealnie.
Nie, czekaj, a więc to zdrada.
A więc wojna.
Hajsu, wybacz nam.
A więc zdrada.
Ha, ha, Hajsu.
Hajsu.
Poża- zemścimy się na tobie za to, co zrobiłeś naszemu członkowi załogi.
Wow, umieram, pomoc.
Ale, ale ja jestem członkiem załogi. Przecież.
Cross.
Hajsu, n- nie powiedziałem ci tego, ale znałem twoich
Cross.
Jesteś...
rodziców.
Hm.
Pochodzi z Wałbrzycha.
Pa, patrzcie, już mam
Hajsu, nie wiem, Hajsu.
Poczekajcie.
Black Wool.
Hajsu.
Będzie na flagę.
Hajsu. Hajsu, nie wiem, czy wiesz, ale mam zasadę. Nie pracuję z ludźmi z Wałbrzycha.
Szukałeś mnie.
Zawiodłem się na tobie.
Coś stało? Czekaj, czekaj. <laughs> Co się stało? <laughs> Czekaj, bo ja, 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 coś stało, miałem altobowany.
Ja, ja tak patrzę na ciebie, tam Ziko za, za tobą spada i umiera. Zobacz na nagraniu. Zawiodłem się na tobie, Nacu.
Dlaczego?
Myślałem, że będziesz lepszy.
Dlaczego?
Patrz. Gdy dołączyłem na ten serwer, miałem jeden cel.
No.
Zdobyć moc i rządzę i władzę i być królem. Myślałem, że mi w tym pomożesz, Nacu. Okazało się, że jesteś nic nieznaczącą płotką.
I...
Jesteś tylko w tym systemie. Dla pieniędzy.
Patrz, czekaj, chwilę, chwilę.
Myślałem, że jesteś ponad tym. Tak naprawdę niczym się od nas nie różnisz.
Ja jestem.
Nie pomożesz mi w moich celach, Nacu.
Patrz, patrz to. <clears throat> Spójrz na tę tabliczkę.
<laughs> A, a spójrz, no, no nie.
Nigdy nie będziesz miał mocy.
Ech, chuj. Siema, Lecram.
Ma. Mam jedno H P, wychodzę z cave'ów, się boję trochę.
Jednak jesteś lepszy od Naca.
No to zrobię.
Zmieniłem, zmieniłem zdanie o tobie diametralnie w ostatnich dwóch minutach. Ale mam ładny dom. Kto tu jest? No, ukradł mi dom.
Ja mam dużo kobla, to ten, to zrobię.
Ja... Oh.
Dużo kobla, to zrobię sobie cegiełki, to fajne takie. Kurde, noc jest.
<laughs> Nie.
Nie!
Ziko. Team up.
Cross!
Cross, niszczysz fabułę, niszczysz plot.
Miało, Cross miało cię tu nie być.
Idź stąd.
Dobra.
Idź na, wracaj do swojej serii z piratami.
<laughs>
Dobra, dobra. Patrz, spra patrz, sprawa jest taka, nie?
Dobra, dlaczego nie?
Że ja zro chciałem zrobić sobie dom, ale okaza okazało się, że Naco mnie zdradził i ukradł mi dom i mnie zabił.
No. No.
E, ogólnie jesteśmy w podobnej sytuacji, co nie? Oboje nie mamy...
A!
Oboje nie mamy za dużo, nie?
Tak, nie mam za dużo.
Trzeba zabić Naco, on ma dużo staffu ogólnie. O, nawet zrobił sobie armor.
Dobrze. Dobrze, powiem ci tak, Hajsu. A więc teraz zro- zrobimy cross y, crossa z serią Crossa i użyjemy mojej pirackiej załogi, żeby pokonać Hajsa.
Hajsa?
Znaczy tfu, Naca, przepraszam. <laughs>
Mm. No, no, no nie wiem, czy, czy to nie był foreshadowing mały, ale okej.
Nie, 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 to nie był foreshadowing.
Dobra, zrób sobie siekierę, bo on ma, on ma jakąś zaporę z crafting table'ów.
Może i jesteś z Wałbrzycha, ale ten jeden raz mogę z tobą współpracować, Hajsu.
Niech ci będzie, niech ci będzie, zgodzę się na twoje warunki.
Dobrze.
Chodź, Ziko typu. Co jest? Free.
Darmowe.
Okej. Pewnie Artaka to zdech.
<laughs>
A! Okej, okay, Zik, Ziko. Eee,
Masz coś do jedzenia w tym? Masz coś do jedzenia?
mam dużo iron ore, to, to możemy sobie zrobić coś z niego.
Podniosłeś moje itemy teraz?
Nie.
No jak to? Skąd nagle dostałeś kilka achievementów?
<laughs> Hajsu.
Yy, potrzeb, potrzeb, potrzebuję ich, oddam ci po plocie.
Weź oddaj, proszę cię.
Dlatego, dlatego właśnie nie, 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 nie pracuję z ludźmi z Wałbrzycha.
Proszę. Ja mam, miałem, miałem diamentowy kill, oddaj mi go, proszę cię.
Nie miałeś, miałeś trzy diaksy. A, a nie, a kill off, kill off też miałeś, dobra.
<laughs> Hajsu!
Przepalam twoje żelazo teraz, <laughs> nie przeszkadzaj.
Teraz kradniemy twoje żelazo. A, okej, to jest...
To brat, braterska tarcza.
Ej, Zik- Ej, Ziko, ty masz jakieś jedzenie? Ziko, Ziko,
Żeby
Nie mam.
masz jakieś jedzenie?
potwierdzić naszą przyjaźń.
Nie.
E, dobra, Lecram, jak, jak tu już jesteś, to pomożesz nam zabić Naca. E, jak, jak nam się uda, to oddam ci itemy.
Dobra, ale oddaj mi itemy. Dobra, ale ja mam mało H P, <laughs> ale po- pomogę wam.
Nie interesuje mnie to, idziemy. O kurczę. Ten youtuber.
Kurczak. Jest martwy. Zupełnie jakiego serwer. Przepraszam.
Dobra, gdzie, gdzie, gdzie jest ten Nacu?
Kurde.
Czy jest w domu?
Jest czy nie ma? Y, szybko postaw, szybko postaw na stronie tabliczki y, przejmu, prze, przejęte przez Wałbrzych.
Powinniśmy podkopać.
Nie pozbiera się pod czymś takim.
Czy on tu jest? Czy on tu jest?
Dobra, teraz uciekamy.
Natsu, gdzie? Gdzie jesteś?
Jak co, to oddasz mi tej temy w końcu?
Chyba nie będzie warto. Eee, co, co, coś mówiłeś, Lesram?
Nie będzie warto. No, to czy oddasz mi temy?
Nie, nie słyszałem cię, bo jesteś za niski.
Czego,
Mm.
czego nie będzie... Hajsu, a masz jakieś jedzenie może?
Dobra, e, no, no mówię, że nie ma. Mogę ci dziesięć bambusa dać.
Ale bambusem, się, bambusem to się nie najem.
<clears throat> Dobra, masz to, to nie potrzebuję, to masz, nie wiem, to... To chyba tyle.
O, dzięki.
Dobra.
Ten kilof możesz sobie wziąć, bo ci mówiłem, że...
Mi, miło, mi, miło, miło się interesy z tobą robi, Lesram. Oglądałem sobie dzisiaj Bleacha, to bardzo fajne anime.
To bardzo fajne anime. <laughs>
Podobało mi się.
Myślałem, że powiesz, że oglądaję ci Technoblade'a.
Nie oglądałem dzisiaj Technoblade'a, ale on streamuje chyba teraz i to jest jakiś plot stream, no nie wierzę. A na, na co mówi, żebym został na serwerze i robił plot.
Nie wiem. <laughs> Potem pójdziesz obejrzeć y, stream Technoblade'a.
Ale oglądanie powtórki to nie to samo.
A już możesz wejść, już jest świt.
Ale że Lekron z dwoma?
Jo!
Jo.
Kurwa, jestem ślepa.
Trzeba jeszcze rozpalić w tym. Wezmę sobie to dynię.
Jezus, jak to się zacina, wierzę.
To jest hajsu.
Chyba Zika przestraszyłem.
Dobra.
Palców mieli takie rybie ogony.
Siema, siema, siema Ziko.
Jest i on!
I, i
O.
Słyszałem, słyszałem, że umierasz trochę.
on nie... Nie, że żyje.
To.
I ci syreni byli źli. I ja musiałem ich pokonać, żeby ochronić małe dzieci, które y, porwali. I jakoś tak, tak właśnie dlatego,
<laughs> Ale że Ziko pedofil?
To źle brzmi, że to powiedziałeś.
właśnie, właśnie, właśnie dlatego teraz chcę być piratem.
Ale że Ziko pedofil?
Nie, zamknij się. Właśnie dlatego teraz, właśnie dlatego teraz Frost chce być moim uczniem, bo uratowałem go wtedy, kiedy był dzieckiem.
Tak było. Moją motywacją do
No.
I wtedy
tego jest zostanie królem piratów.
Ale
E, to
straciłeś rękę, Ziko.
pomimo...
było, to, to było jak, to było jak z Michaelem
Tak.
Nie, ja mam rękę.
Jacksonem.
Nie, <laughs> nie spoileruj.
To było jak z Michaelem Jacksonem i tym. I Kevinem, Kevinem.
Hajsu, nie spoileruj, pamiętaj.
Nie. Nie, skoro on nie ma ręki, to, to potem będziemy mieli wybór, strzelić go albo Crossa.
Ale...
Pamiętajcie o tym.
No.
Tak.
Ale to dopiero, to dopiero będzie około w trzecim sezonie, więc nie martwmy się o to.
Ta, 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 nie martw się.
Trzeci sezon ziko S M P, let's go.
<laughs> To dopiero w trzecim sezonie.
Trzeci.
Będzie tyle animatików.
Aktualnie mamy drugi.
Do tego, do czasu trzeciego sezonu zginie i tak połowa postaci.
Czy,
Właśnie, no.
Tak.
czy my już mamy drugi sezon? Czy ja, czy ja coś pominąłem?
Nie. Nie, nie.
Tak, już jesteśmy na drugim sezonie.
Mamy drugi, mamy drugi sezon oficjalnie.
Czekajcie.
Drugi sezon, y, finał pierwszego sezonu, finał pierwszego sezonu będzie wtedy, gdy ja, gdy ja założę swój hotel, a Cross wyruszy pierwszy raz na ocean.
Drugi sezon.
Wtedy będzie taki, wiecie,
Poczek...
Razem z nami w
Właśnie, bo
Ja Skordzie,
wypoczynek.
poszukiwaniu mocy Posteptona.
a ja, a ja Skordzie, a ja Skordzie moc, zyskamy moc, właśnie o tym miałem mówić.
do czasu, do czasu jak nie znajdę mój ocean, to nie kończy się pierwszy sezon, bo tak to, to nie będzie miało sensu. A chyba że znajdę ocean w Owie.
To ma sens.
Gdzie, gdzie jest, gdzie, gdzie jesteście?
Owa! Beach episode!
<laughs>
Na razie, na, na, na razie Cross, będziemy ćwiczyli do bycia piratem na jeziorku, który jest tam w, w środku dżungli.
Ej, ej, to jest, to jest mądre. Ej, ej, Cross, jak
No nie.
Najlepiej.
znajdziesz morze, jak znajdziesz morze, to robimy event beach episode.
Ej, znalazłem!
No właśnie, ale to będzie, to będzie w WoWie, bo to jest poważna seria.
No, to, to, to jest poważna seria.
To jest tak, to jest, to będzie w
To będzie special.
Ej, wiecie,
To będzie
To,
ej, ciekawe,
special.
to będzie spin-off.
ej, wiecie co? Ej, bo ja już znalazłem ocean, tylko wiecie, jaki jest problem?
Cicho bądź.
To jest lodowy ocean.
Jaki? O cholera, to będzie, to będzie w nowym dodatku.
Dobra, ale za, zapom-
To będzie, to D L C.
Tun...
To, to będzie, to,
Nie, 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 dobra.
Beach Episode Tundra Edition.
to, to będzie, to,
O, o, lo- o, e, o lodowe, z lodowym morzem będzie związana kolejna historia, ale to, to będzie się wyjaśni w końcówce drugiego sezonu.
to,
Teraz musimy tylko do, teraz musimy do tego nawiązać.
tak, to będzie, to,
A teraz...
lodowe, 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 lodowe morze będzie w filmie Ziko S M P Lodowe Morze.
Foreshadowing.
Tak będzie.
Lodowe morze.
Lodowe morze.
Nie wiem,
Lodowe morze.
Beach episode owa.
jak to, jak to może.
I speak.
A.
Lodowa plaża! Wszyscy będą w takich... Będzie beach epizod, ale wszyscy będą w takich grubych ubraniach zimowych.
O Jezu, tak!
<laughs> O nie.
Może.
To będzie to.
Jo, kto zrobił most taki fajny?
To, to jest coś, co musimy zrobić.
Dobra, idę kopać, idę kopać surowce.
<laughs>